I jak to jest południca, to ona nie powinna jakoś w tych godzinach się pojawiać?
Południca? Ciekawe, skąd się tu wzięła. Uciekła, ale jutro pewnie wróci. Co się tu trzyma? Coś musi wiązać południcę z tym miejscem, jakiś przedmiot. Coś, bez czego nie odejdzie w zaświaty.
A jeszcze tam nie polazłem. Myślałem, że przeszukując wszystkie domy obejdę jakoś to.
Mężczyzna został zakłuty nożem. Zginął na miejscu. Potem ciało objadły zwierzęta do kości. Tam są kolejne plamy krwi, ale nie jego.
Ślady po krwi, ledwie widoczne. Kogoś tędy ciągnięto, kogoś, kto jeszcze żył. Mężczyzna został zakłuty nożem. Zginął na miejscu. Potem ciało objadły zwierzęta do kości. Tam są kolejne plamy krwi, ale nie jego. Ślady dłoni umazanych we krwi. Małe palce, palce kobiety. Ktoś ciągnął ją na zewnątrz. Była ranna, walczyła o życie. Ciała nie widać, ale może zostały jakieś ślady. W dobrych warunkach plamy po krwi są widoczne przez dziesięciolecia. A, przy studni jest kolejny ślad.
Chyba wiem, o co chodzi. Może wiadro trzeba wyciągnąć ze studni.
Plamy po krwi, prawie do szczętu wypłowiałe, a lina jest wciąż napięta. Coś na niej wisi. Trup powieszony na sznurze od wiadra. To pewnie ta kobieta od dziennika.
Smutne.
Szeroka miednica, mała żuchwa, kobieta, sądząc po zębach około trzydziestki, brakuje lewego ramienia. Trzeba będzie spalić to ciało, ale najpierw muszę znaleźć przedmiot, który wiąże jej duszę z tym miejscem. Może ramię odpadło, bo nosiła na nim tę bransoletę od męża? Rzućmy jeszcze okiem. Ładna robota, ale trzeba będzie ją spalić razem z ciałem gdzieś blisko studni, żeby na dobre przegnać tę południcę. Muszę się przygotować do tego starcia, sporządzić olej na upiory, wypić jakiś eliksir.
Aj, przestań, nie wygłupiaj się, Geralt.
I bransoletę. Igni. O, zadziałało.
Powieszę sobie twój łeb. Odeszła. Na zawsze.
Schowaj te miecze.
Odmieniec.
Ups.
Sprawa załatwiona. Studnię nawiedzał duch kobiety, którą tam zabito. Przegnałem go.
Tylko żeby tak każdy niepogrzebany nieszczęśnik nie zaczynał straszyć, bo przez to pobojowisko kłopoty będą.
Hm.
Jakby co, polecam się na przyszłość. A póki co, Klara, Folker. Mówią ci coś te imiona?
Nie znam takich, ale słyszałem, jak nasza zielarka Tomira rozprawiała raz o jakiejś Klarze. Może o tę samą się rozchodzi. Wasza nagroda, mistrzu. Złoto, co dla Luby na posag zebrałem. Bez was ślubu i tak by nie dożyła. A teraz jest chociaż nadzieja.
Ja mam córkę. Ja mam córkę i wiem, że ja bym jednak i tak dał kasę, nie? Ale...
Ja się żenić już raczej nie będę. Zachowaj te pieniądze na ślub Luby. Wypijecie wtedy moje zdrowie.
A dziecko będzie tą niespodzianką.
Dziękuję, mości. Za dobre serce i ciepłe słowo.
To znaczy...
A, ale z pustymi rękoma was nie puszczę.
No.
Weźcie chociaż to, na szczęście.
A gdzie jest zielarka nasza? Gdzie była chata zielarki?
Cisza na morzu, cisza w komnacie, cesarz Emhyr na rogacie.
Gościwój, wychylisz ze mną kufelek?
Szukasz kłopotów?
Coś ty powiedział? To cię...
Od teraz Derwan. D R W A N. Nie gościwój.
Babka mi opowiadała, że kiedyś jak kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli na spytki wiedźmaka, co akurat polował w okolicy.
Odmieniec. Moja babka była z Nadairu.
A że ten
A to takie buty! To uszanowania, mości Derwanie. Niech was złote słońce prowadzi, z dala od mojego obejścia!
Lubisz świerszcze? Gryziesz czy połykasz?
Nie wiem, gdzie zielarka mogłaby mieć dom. Chciałem do niej wpaść i porozmawiać o tej Klarze. Ale kompletnie nie wiem, gdzie ona była. Zapomniałem, no.
O!
Ale tam jest jakaś chatka. Chata z dala od wioski, ale tu wydaje się, że to jest chata myśliwego, no. Okej. Chyba widzę. Może uda mi się opchnąć jej kilka, kilka ziół i pochędożyć. To by było kombo, nie? Pach, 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 chędożenie. Bo Wiedźmina jest marzenie. A kim jesteś?
Tak?
Nieważne.
Bogi wysoko, cesarz daleko. Skaranie boskie z tym gryfem.
O. E, taki mam plan. Zbiorę wszystkie z jej ogródka owoce, warzywa i inne. Bo wiedźmińskie zmysły mówią.
Tak?
Tak.
To Gryf ją tak urządził?
Ojejku, kto to?
Lenę? Tak. Dopadł ją, jak szła nocą przez las.
Nocą? Przez las? W czasie wojny?
Umówiła się na schadzkę. Wiecie, młodzi, z miłości zrobią każdą głupotę. Rany się goją, ale i tak umrze. Krew zbiera jej się pod czaszką. Na to moje eliksiry nic nie poradzą.
Mógłbym spróbować jej pomóc. Jaskółka leczy nawet wewnętrzne obrażenia.
Ale
Wiedźmińskie eliksiry nie są dla ludzi.
ona i tak umrze.
Tak, spokojną śmiercią, pod wpływem twoich specyfików. A jeśli podam jaskółkę i coś pójdzie nie tak, cała wieś będzie słyszeć jej wycie.
Rozumiem. Zrobisz, jak uważasz.
Słuchaj, znałaś tu w okolicy jakąś Klarę?
Czy znałam? Mało powiedziane. Klara była moją przyjaciółką, jedyną bliską mi osobą w całym Białym Sadzie. Do czasu, aż jej mąż Folker pokłócił się z dziedzicem. Zabrał wtedy całą rodzinę. Założył w lesie drugą osadę. Dziedzic pojechał tam z całą świtą nakłaniać ich do powrotu. Miało być po dobroci, ale... Sam widziałeś. Podobno Klara powiedziała coś o synu dziedzica, Florianie. Coś, co go rozwścieczyło, ale czy to prawda?
Sporo tu nieszczęść jak na taką małą wieś.
O tym samym pomyślałem.
W każdej wsi tak jest, choćby najmniejszej. Wystarczy popytać, ale, ale żeby nie kończyć tak łzawo, masz na pociechę.
Nie ten eliksir chcę wykonać.
Tak?
Mam eliksir dla Leny, to jaskółka.
Zwiastun wiosny i symbol odrodzenia, adekwatna nazwa.
To się jeszcze okaże. Tak jak mówiłem, może jej zaszkodzić, bardzo. Na mnie to działa natychmiast, ale ja mam szybszy metabolizm, u niej efekty wystąpią dopiero po kilku dniach.
Czemu się w końcu zdecydowałeś?
Uznałem, że lepsze to niż bezczynność.
Podobasz mi się, Wiedźminie. Masz to taki mały podarek za to, że nie jest ci wszystko jedno.
Bym wolał trochę inny podarek. No, trochę inny podarek. Ona lewituje nad tym łóżku. Dobrze. Coś tam biega. Ale mnie podziobały. Ale mnie podziobały.
I tu coś takiego znalazłem jeszcze. Super. No, czy jest jeszcze coś, co mogę dla tej wsi zrobić? W sumie to idę do tej zielarki jeszcze na chwilę. Chciałem z nią porozmawiać, zobaczyć jej towary. I spytać się, czy przyrządzi mi alkohol.
Powiesz mi coś o sobie? Jaka jest twoja historia?
Smutna. Kojarzysz świątynię Melitele Welander?
Czy kojarzę?
Oczywiście.
Nie zliczę, ile razy tam byłem. Ile razy matka Nenneke zakładała mi szwy.
Musieliśmy się mijać, uczyłam się u niej na uzdrowicielkę. Ale miałam osiemnaście lat, jak mnie przyjęli, a wtedy nie nauki ma się w głowie, tylko miłość. Był taki jeden chłopiec, Gosław. Jak zdejmował do pracy koszulę, nowicjuszkom wszystko leciało z rąk. Rzuciłam dla niego świątynię, spędziliśmy cudowne lato, a potem on rzucił mnie.
Najgorzej.
Nenneke nie chciała mnie przyjąć z powrotem, a rodzice dali tylko płaszcz podróżny i chudy mieszek. Bez słowa. Długo nie mogłam znaleźć dla siebie miejsca, aż trafiłam tu. Ot, cała historia.
Przesrane.
Masz jakieś zioła na sprzedaż?
Coś się znajdzie.
Czy wszystkie zioła są po jeden? A nie, krew gula jest. No. Krasnoludzki spirytus. Biała me... Receptura biała mewa? To chyba nie jest alkohol. Chociaż pisze, że jest. Nieważne. Karty nie masz do gry. Nara. Nara.
Bywaj.
Nie było tematu. Dalej płotka. Sprawdźmy, co jest w tym nieodkrytym miejscu.
Kończę to.
Za późno. Znów za późno. Jak ja tak mogę robić, głupio?
Zdychaj.
Nic tylko modlić się i błagać, by choć nas zło minęło.
No tak.
Wiesz?
Pierwsze co tak. Drugie to medytacja. Świetnie.
Siedzi Jagoda
A gdzie jest ten kupiec?
gorzałkę po fachu, co upędzi, to wypije, rano od kaca z ulu wyje.
Nie. Wreszcie mogę z nim porozmawiać.
Pokaż mi swoje towary.
Nie ma nic specjalnego.
Bywaj.
Nic tylko modlić się i błagać, by choć nas zło minęło.
Kłaniam się.
Nic tylko modlić się i błagać, by choć nas zło minęło.
Ciężko było ubić tę poczwarę. Dobrego dnia. Jakieś choróbsko mnie bierze. Jakieś choróbsko mnie bierze.
Myślę, że teraz najprędzej pójdziemy sprawdzać tamte rzeczy. Sprawdzimy sobie jeszcze ten jeden znaczek i na tym będzie koniec. Powolutku idziemy, nigdzie się nam nie śpieszy. Dobra, jednak się śpieszy, zaczęliśmy biec. Zając. To taki zwykły leśny zając, może...
Razem! Ja! Na Bogu!
Aż dziwne, że nic więcej dla nas nie mają. A jednak mają.
To twój zły dzień.
Twój tak samo. Kolego. Gdy mu obciął ręce, to można powiedzieć, że się czuje niezręcznie. Ale on nie ma teraz nóg. Pamiętam kiedyś, tutaj to było chyba... Tak mi się wydaje, nie, nie jestem pewny, ale wydaje mi się, że kiedyś, jak zaczynałem grę w ogóle ten pierwszy raz, to gdzieś tutaj, na pewno w Białym Sadzie, ale nie jestem pewien, czy do końca w tych miejscach, czy tam z obozu bandytów, czy czasem nie z czegoś innego, dostałem taką, taką fajną, czerwoną, taką długą. I, i szukam jej teraz. I mam nadzieję, że gdzieś znajdę. Ale dobra, mówiłem, że ostatni. Tamten był przedostatni. Teraz będzie ostatni dopiero. Ta gra tak cholernie wciąga, że można być zmęczony, a i tak będziesz miał ochotę jeszcze grać i grać i grać. O, utopiec. Wracaj, kolego.
Nieźle.
Ale mnie tu wytrąciły z równowagi.
Dobra. Krew potwora. Ceniony składnik alchemiczny. Tu jest pełno tej pary. Czy my mamy jakiś eliksir, którym możemy to zatrzymać? Dlaczego pszczelarze nie mogą żyć w zgodzie? Tu jakaś chatka na wpół rozebrana.
I co, paskudy?
Dobrze, odpuszczamy sobie ich. Ale widzę, że tu jakiś koleś siedzi i ma dla nas zadanie. Dobra, to to zadanie skończymy następnym razem. O ty! O ty świniarzu! O ty świniarzu!
Ale okrutnik! Jak to się tak wydarzyło? Przejdźmy do sceny końcowej. Widzimy tu tego chłopka. Do tego zadania przejdziemy następnym razem. Także ja się żegnam. Dobranoc. Trzymajcie się, hej.